Coinsy na każdą platformę, płatność S M S, PaySafeCard oraz przelewem, a także siedem procent coinsów więcej z hasłem Lachu. Zapraszam na fifa coins kropka p l, link w opisie. Siemanko ludzie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, kolejny challenge w drafcie przed nami. Tym razem, jak widzicie pewnie po tytule, będzie to tiki taka, czyli taki styl chyba, który najbardziej kojarzy się, się oczywiście z Barceloną, za czasów jeszcze Guardioli. E, no, zasady bardzo proste. Wybieramy po prostu zawodników, którzy mają najwięcej podań i dodatkowo przez cały mecz będę starał się grać klepką, także e, szybka piłka, wymiana podań po ziemi. Nie będę używał praktycznie trików, tylko szybka tiki-taka. Zobaczymy, jak będzie mi się grało. Lubię tak grać, aczkolwiek jeśli będę tak musiał grać cały mecz, może być troszkę ciężko. E, no i słuchajcie, wbiliście dwanaście tysięcy lajków pod poprzednim odcinkiem z tej serii, także wbijcie tak samo dwanaście tysięcy łapkę, łapek w górę pod tym odcinkiem i oczywiście za to będzie kolejny, następny challenge już niedługo, więc łapkujcie w górę jak najwięcej. Ja przechodzę do formacji i jedziemy z tym odcinkiem. No dobra, pora wybrać formację, która będzie dobra do klepania piłki właśnie w środku pola. I mamy tutaj formacje, które niezbyt się do tego nadają, mamy więcej skrzydeł właśnie. E, ale wiecie co, ja spróbuję zagrać klasycznym cztery cztery dwa. Praktycznie nie używam tej formacji. Wiadomo, najlepsza formacja byłaby taka bez skrzydłowych. No ta pięć dwa jeden dwa jest taka... No niezbyt, że tak powiem, ale ja spróbuję dzisiaj zagrać cztery cztery dwa, może to wyjdzie dobrze. No i jak tiki-taka, to oczywiście Leo Messi z Barcelony musi być Messi Toty. Witam w składzie. No to będzie się działo. Podania osiemdziesiąt osiem Zlatan Ibrahimowicz. Do tego osiemdziesiąt pięć podań i to jest Pardo. siedemdziesiąt dziewięć podań na karcie i to jest Rafael, którym naprawdę grało mi się bardzo fajnie. cztery gwiazdki skill move, cztery gwiazdki em, słabszej nogi, więc zobaczymy, czy w tym meczu też będzie grało mi się nim dobrze. Grałem jego informem i szczerze mówiąc wy mi go poleciliście i ja byłem zaskoczony właśnie, że aż tak dobrze się gra jego kartą. Kto tutaj ma najwięcej? Z tego co widzę Gibson siedemdziesiąt osiem. No i teraz fajna sprawa, bo mamy trzech zawodników, którzy mają tyle samo, czyli po osiemdziesiąt trzy, więc ja wybieram sobie Nolito. osiemdziesiąt dwa tutaj ma Lion, no niech będzie. Przydałby się ktoś z Ligi Hiszpańskiej na środek obrony, ale mamy tutaj Paloisa, który ma sześćdziesiąt dwa podań. Do tego bierzemy Naldo, sześćdziesiąt sześć podań na karcie. I na prawą obronę dorzucamy Żaleta, który ma aż osiemdziesiąt podań, jak na prawego obrońcę to naprawdę sporo. No i oczywiście w miejsce tutaj podań na bramce jest coś takiego jak kicking, więc e, mamy tutaj dziewięćdziesiąt sześć u Neuera, <laughs> ale to wygląda. Neuer Toty, witam w składzie. Tutaj jeszcze zobaczmy, kto ma najwięcej, siedemdziesiąt dziewięć Trapp i Horn, e, więc wybieram sobie Trappa. Do tego Maxwell na lewą obronę, oczywiście Maxwell w wersji Inform. No i mamy kolejnego Informa, który ma właśnie siedemdziesiąt sześć podań, jego sobie wybieram i wrzucam od razu do składu. Będzie miał super połączenie właśnie z Nolito. Tutaj raczej Payet bezkonkurencyjny, osiemdziesiąt pięć passing.
No i do Payeta dołączy Toni Kroos do środka pola chyba. Kolejnym naszym wyborem będzie Insigne, który ma osiemdziesiąt osiem podań aż. Co za bestia. I następny będzie albo Candreva, albo Castro. Teraz się muszę, st-, albo jeszcze może być Sternan, ale on raczej odpada. Więc ja wybiorę Candrevę, bo bardzo lubię grać właśnie tą kartą Inform. Takie longshoty wchodzą, że to jest coś pięknego. No dobra, tutaj byłby pewnie Bedimo, jeśli patrzyłbym tylko na passing, ale oczywiście liczymy te wykopy bramkarza jako podanie, czyli osiemdziesiąt ma Iraizoz i to jego muszę wybrać. No i do tego wszystkiego dorzucamy sobie Szakę, bo ma osiemdziesiąt cztery podań, czyli najwięcej z tej piątki, która się pojawiła. Oprócz niego będzie to też Angel Di Maria, dziewięćdziesiąt podań aż. Tutaj najwięcej ma Carrizo, który ma siedemdziesiąt pięć. No i moim ostatnim wyborem będzie Siqueira, który ma siedemdziesiąt pięć podań również. Okej, tak prezentuje się mój skład, siedemdziesiąt dziewięć zgrania, nie jest źle, myślałem, że będzie gorzej. Nawet spoko to wszystko udało się poukładać, Messi ma właśnie tutaj sześć zgrania, troszkę mnie to martwi, no ale więcej tego zgrania u niego nie wyciągnę. Tutaj niby mógłbym dać sobie, e, Siqueirę na przykład na prawą obronę, ale wtedy zgranie spadnie mi aż o sześć, aczkolwiek Messi byłby na full zgrania, ale myślę, że da sobie radę pomimo tego. Także pora na pierwszy mecz, pora na tiki-takę, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Mam nadzieję, że uda się przejść pierwszą rundę, no to nie będzie łatwe grać w ten sposób, ale zawsze to coś innego, zawsze to nowość, więc warto się bawić w ten sposób Fifą. Lecimy. No i zobaczmy skład naszego pierwszego przeciwnika, jak to wszystko wygląda. Uuu, Yaya Touré Fanta, tym jeszcze nie grałem, powiem wam, że jestem ciekaw, jak się będzie spisywał. cztery dwa trzy jeden formacja, dziewięćdziesiąt dziewięć zgrania, więc no więcej zdecydowanie ode mnie. Naprawdę fajny składzik z B P L mu tutaj, mu tutaj wyszedł, tylko um, dlaczego tam miał Casillasa na bramce? Widocznie nie trafił nikogo innego właśnie z B P L, żeby sobie go użyć. Oj, to może być bramka na jeden do zera i Manuel Neuer niestety musi wyjmować piłkę z siatki. dziewiętnasta minuta i przegrywam na początku tego spotkania. Ajajajajaj. No zobaczmy, Kroos i piękna odpowiedź, jeden do jednego, dwudziesta szósta minuta. Fajnie to nawet wyszło, tutaj udało się poklepać właśnie z Kroosem, oddać mu piłkę, ten podbiegł sobie kawałeczek, no i mamy bramkę, jeden do jednego. Patrzcie, jak ładnie by to wyszło, Angel Di Maria faulowany? Mamy rzut karny? Tak jest! Pięknie mu Messi odklepał, bardziej takie podanie za obrońców, to też w stylu w sumie Barcelony. Chyba kojarzycie nieraz takie podania właśnie od Messiego czy od Iniesty, które wędrują tuż za obrońców, takie szybkie, krótkie podanie. No i dobra, zobaczmy, Zlatan Ibrahimowicz, Ibrakadabra w środek bramki, Ibra pod poprzeczkę i mamy dwa do jednego.
Ale to się ładnie udało rozklepać, jeszcze Toni Kroos uderzał. No powiem wam, że coraz lepsze te akcje wychodzą. Jeszcze klepmy tutaj. A, już nie wyszło teraz. Faulowany Kroos przed polem karnym i teraz zastanawiam się, czy uderzać Kroosem, czy jednak Zlatanem, ale statystyki Zlatana są takie, że po prostu no nie mogę go nie użyć. Oj, za mocno Zlatan, ale może, może jakimś cudem i brakadabra! Nawet dobry strzał wyszedł. Tak się zająłem moją tiki-taką, że nie zauważyłem, że mi się kamera wyłączyła. <laughs> No dobra, ale spróbujmy. Spróbujmy jeszcze. Aj, te podania czasem są tak niedokładne w tej Fifie. O wiele ciężej się klepie w ogóle w tej Fifie niż w poprzednich, to pewnie wiecie. No ale ogólnie jest dwa jeden do przerwy, nie ma źle póki co. W drugiej połowie staram się, postaram się jeszcze bardziej rozgrywać te akcje. Dokładność podań, bo to jest ważne. U mnie to jest osiemdziesiąt procent, mój przeciwnik ma osiemdziesiąt trzy procent, ale wynika to z tego, że ja też wiele muszę ryzykować, jeśli chcę grać taką klepkę. I często te podania są niedokładne, gdzieś tam nie trafiają do tych adresatów, do których bym chciał. Zróbmy sobie zmiany. Payet niech wejdzie. Krosa sobie zmienimy, czy nie? No dobra, zostawmy go na razie. Zamiast Nolito wejdzie Insigne i wejdzie sobie Candreva tutaj. Messi powędruje na atak ze Zlatanem. Myślę, że będzie spoko. Ale by to ładne było, dlaczego ta piłka nie dotarła do Messiego? Kolejna fajna próba poklepania tutaj. Zobaczmy Zlatan jeszcze raz. Może jeszcze jedna bramka Krosa obok. Fajnie znowu się udało poklepać z Messim. No i szkoda, że ta piłka nie wpadła, ale naprawdę fajnie się tak gra podaniami cały czas. Muszę tak grać częściej. Po prostu sobie klepiecie, pyk, pyk. No czekajcie, <laughs> teraz nie wyszło akurat. Ale powiem wam, że te podania po ziemi są o wiele lepsze niż ciągłe, bezsensowne granie piłki górą. O wiele to jest skuteczniejsze w Fifie. Także jeśli się zastanawiacie, czy tak sobie pograć for fun, to możecie spróbować. I brakadabra! Myślałem, że będzie gol jeszcze. No i mamy koniec spotkania, wynik dwa do jednego, bramka Krosa i bramka Zlatana Ibrahimowicza. W ogóle Kroos ocena dziewięć zero i to był mój najlepszy piłkarz. W ogóle to był najlepszy piłkarz na murawie, czyli man of the match, nagrodzony oczywiście Toni Kroos. Bo to jest w ogóle dziwne, bo miałem tego zawodnika nie umieszczać w składzie, a jednak okazało się, że był bardzo przydatny, te jego podania były kluczowe. No idziemy grać drugi mecz. Zobaczmy na skład mojego drugiego przeciwnika. Co my tu mamy? Liga Hiszpańska trzy pięć dwa formacja. Ronaldo i Benzema na, na ataku. Na lewej stronie Neymarito, mamy też Jamesa Rodrigueza. No zobaczmy, zobaczymy, jestem ciekaw, jak będzie grało mu się formację trzy pięć dwa i zobaczymy, ile ma zgrania. Chyba miał sto procent, o ile się nie mylę. Ale to nic, i tak tiki-taka idzie w ruch, podania po ziemi będą latały. Chociaż powiem wam, że tak, podania po ziemi są bardzo fajne, ale czasem, tak jak widzieliście w poprzednim meczu przy rzucie karnym, warto takim delikatnym podaniem górą za obrońców zaskoczyć przeciwnika. To naprawdę fajnie działa wtedy. Czyż była pierwsza akcja i od razu gol Angel Di Maria! Ajajajajaj.
What? Ale by koleś teraz zapakował bramkę. Piękna przewrotka w wykonaniu Jamesa chyba. Ale mnie opluł. Uuu, słupek! Miałem powiedzieć, ale mnie opluł tym lobem. Ale na szczęście szaman metalowych prętów mnie ratuje, chociaż to jeszcze nie koniec. Nie! Ja się tego nigdy nie oduczę. Zawsze wybijam tym podaniem. Patrzcie na to. Jest, jakby to Zlatan wykończył. Piękna akcja by to była. A może teraz wyjdzie? Jeszcze... Wiecie co? To była wrzutka na Zlatana. Tak ładnie zaczynała się ta akcja i chciałem po prostu wrzucić na Zlatana. A koleś podał do mojego zawodnika, który był gdzieś tam na początku pola karnego. No i Leo Messi w polu karnym. Messi, wysunięcie! Ibra! Co ty robisz? Dlaczego piętą, człowieku? Od razu chciałem, żebyś uderzył. Oj, to może być piękna akcja. Nie doszedł do tej piłki Payet. Co jest? Rzut karny kolejny? <laughs> Nie wierzę. Żółta kartka, czekajcie, zobaczmy. Czyżby w kolejnym meczu był... Tak jest! Następny rzut karny. Dobra, uderzamy tak samo. Zlatan i Ibrahimowicz, sam środek pod poprzeczkę. I mamy jeden do zera, czyli po raz kolejny tiki-taka, tiki-taka okazała się za szybka. I mój przeciwnik po prostu nie wyrobił z interwencją. Sfaulował niepotrzebnie i mamy prowadzenie po rzucie karnym jeden do zera. A i mamy jeden do jednego. Szybka odpowiedź Benzemy, w ogóle tak przycięło na chwilę. Myślałem, że ta piłka gdzieś powędrowała w boczną siatkę tylko. Ale szybka odpowiedź. Jak koleś nie grał nic cały mecz, tak teraz wyszła mu ta akcja idealnie. No i mamy remis, a ja od nowa muszę spróbować rozklepać kolejną fajną akcję. Nie wiem, czy mi się to uda, ale będziemy próbować. Zobaczmy. Jeszcze na spokojnie. No i patrzcie, gdyby to podanie było lepsze tylko. I, i nie! Taka piękna akcja. Dlaczego brakuje tego wykończenia albo tego ostatniego podania? No tak niewiele. Naprawdę fajne akcje się tworzą po tej klepce. Zobaczmy. Zlatan w polu karnym i Ibrakadabra. dwa do jednego, osiemdziesiąta siódma minuta. No i mamy chyba zwycięstwo, chociaż jeszcze kilka minut do końca zostało. No i mamy koniec drugiego spotkania, udało się awansować już do półfinału, dzięki temu, że gram po ziemi. Nie używam zbytnio trików, tylko skupiam się po prostu na zwykłym graniu piłką. Zlatan, dwie bramki, Messi w tym meczu może aż tak nie błyszczał, zobaczymy, co będzie w kolejnym.
Pora na półfinał i zobaczmy, kto będzie naszym przeciwnikiem, a w zasadzie jakie karty będzie miał mój przeciwnik. Ma jedną kartę Toty, oczywiście jest to Iniesta, ma też Fantę e, Varana. Tym Fantą Varanem powiem wam, że gra się super. Miałem go raz w drafcie i grało mi się przecudownie. Miałem tam Varana i Toty Ramosa, o dziwo. Ramos to jest w ogóle karta, która bardzo rzadko wypada w draftach. Także dajcie znać, czy graliście już Ramosem w drafcie i czy graliście już jego wersją Toty, bo jak dla mnie jest świetna, aczkolwiek nie jest taka dobra jak em, w tamtym roku. Bodajże Ramos Toty był chyba taki naprawdę wykokszony. W tym roku wydaje się po prostu dobry, ale nie wybitny. Oj, chyba rzut karny. Nie trafiłem z tym ślizgiem. Ajajaj, jeszcze żółta kartka będzie na szczęście tylko żółta, nie czerwona. No, ale mamy rzut karny w dziesiątej minucie spotkania. Zobaczmy, Benzema, prawy górny róg, już to czuję. Ale zapakował! To było nie do obrony. Wyczułem, rzuciłem się tam, ale no nie wiem, jakim cudem ja mógłbym to obronić. Chyba musiałbym się przesunąć bramkarzem. Dopiero wtedy się rzucić, bo to było zbyt dobre uderzenie. Troszkę daleko do bramki, ale spróbujemy. Zlatan Ibrahimowicz, no ty masz naprawdę mocny strzał, więc może to się uda. Ibrakadabra, leć, leć! Zlatan i słupek! Taki piękny strzał. Może Zlatan z dystansu jakoś huknie. Ibrakadabra! Co koleś strzelił? Ale bramka! Nie mam pytań, samo okienko, Zlatan Ibrahimowicz. Oj, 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 chyba... Wiecie co? Aj, to był drugi strzał, to był jego drugi strzał na moją bramkę i bałem się, że będzie drugi strzał i druga bramka. To zawsze denerwuje, jak wasz przeciwnik ma stuprocentową skuteczność przy takich okazjach. Może teraz, zobaczcie, jak to wszystko fajnie się rozgrywa. Zlatan w polu karnym pod poprzeczkę, zapakuj Zlatan! dziewięćdziesiąta minuta spotkania, dwa do jednego. Ibrahimowicz jest niesamowity w dzisiejszym odcinku. Ładnie to udało się rozegrać i Ibra w takich sytuacjach się nie myli. Mamy finał, jeśli wszystko dobrze pójdzie. Koniec meczu, wynik dwa do jednego. Zobaczcie sobie na statystyki. Cztery strzały tylko oddałem w drugiej połowie. Mój przeciwnik trochę się, że tak powiem, rozochocił na to, żeby strzelić bramkę, no ale i tak grał na autobusie i na grę z kontry. Cały czas, nawet, nawet jak pod koniec meczu naprawdę przycisnął, to to były wszystko akcje Bale'a w wykonaniu jakiegoś tam rajdu od połowy albo coś takiego, także dziwna taktyka, ale mniejsza o to, ja mam finał, ja się cieszę. I jak widzicie, tutaj mamy potwierdzenie wyniku dwa jeden, dwa jeden i teraz też dwa jeden, także minimalnie, ale byle do przodu. No, zobaczymy, co ciekawego uda się ugrać w finale. Może to byłby mój dwudziesty trzeci wygrany draft. Chciałbym, naprawdę bym chciał, bo czuję, że dzisiaj gra mi się fajnie, że, że ta tiki-taka, pomimo tego, że czasem jest niedokładna, to okazuje się być skuteczna, aczkolwiek chciałbym mieć inną formację do tego, bo cztery cztery dwa niezbyt dobrze się sprawdza, ponieważ w środku pola mam za mało zawodników i nie mam z kim sobie poklepać, ale robię co mogę, mam nadzieję, że mi się uda i że Zlatan strzeli jeszcze nie jedną bramkę w tym turnieju.
No i zobaczmy skład naszego przeciwnika w finale wielkim. Mamy tutaj Cristiano Ronaldo i Modricia Toty, od razu to się tak rzuca w oczy. Mamy znów skład e, hiszpański, trzy cztery trzy formacja. Formacja, którą praktycznie w ogóle nie gram. Nie wiem, czy wygracie tą formacją, jeśli tak, możecie napisać, jakie tak kojarzycie plusy i minusy. Jak dla mnie pierwszym minusem z tego co widzę to jest po prostu słaba obrona i trochę mm, słabszy środek pola. Ale może to mi się tylko wydaje, może te skrzydła robią całą robotę. Także dajcie znać, jak graliście tą formacją, a ja biorę się za finał. Co będzie, to będzie i tak jestem zadowolony, że dotarłem do finału, mm, grając w ten sposób i grając takim składem. Messi. A jakby to pierwsza akcja! Pierwsza akcja taka fajna mogła wyjść. Zobaczcie, ile tutaj ma miejsca Messi, tylko tak, jest problem, bo nie mam z kim nawet pograć. No ale wiedźmy tym Messim po prostu i strzelmy lewą nogą, Leo Messi! jeden do zera, trzynasta minuta spotkania, to też była akcja w stylu Barcelony i to zejście Messiego na lewą nogę w polu karnym. Ależ to pięknie zrobił, turbo doładowanie, motorek w dupie i mamy jeden do zera. <laughs> Teraz przydałoby się jakąś fajną akcję poklepać. No, jeszcze troszkę brakło tego ostatniego podania znowu, no. Jeszcze raz Messi. Czekam tutaj, aż Di Maria podejdzie. Nie, to nie Leo Messi. Postanowiłem sam to wykończyć. Jakby to jeszcze trafił. To by była piękna bramka, ale by była asysta Żaleta. Co gość porobił? Dobra, dawaj, jedziemy, jedziemy sklepom. Tak jest, Angel Di Maria w polu karnym. Di Maria wysunięcie do krosa, to powinna być bramka. Jeszcze Angel, koleś wybija z linii, co za fart teraz. No zobaczmy. Piękne podanie i ze strzałem słupek! Co tu się dzieje? Widzieliście tą pięk- piętkę? czterdzieści cztery yardy do bramki, ale wiecie co? To jest Zlatan, ja tutaj próbuję uderzać. Nie ma, że boli Ibrahimowicz. Pakuj to na bramkę, Zlatan! A i obok słupka. To będzie ta akcja, to będzie ta akcja, ja to czuję. Ja to czuję, że to będzie gol. Jest Messi! Czemu takie wykończenie? To się nazywa akcja w wykonaniu Messiego i Ibry. I zobaczcie, znowu zabrakło wykończenia, ale kolejna fajna klepka. Nie, nie, ja w to nie wierzę. Nie, nie wierzę w to, jak to będzie gol. Ja w to po prostu nie wierzę. Neuer nie miał wychodzić. Ja go nie prosiłem, żeby wybiegał. No come on, co tu się odwaliło teraz?
Może teraz uderz to ładnie i dobij, dobij jeszcze. Już myślałem, że tego nie trafi. dwa do jednego. Czyżby znowu takim wynikiem zakończyło się kolejne spotkanie? Dobra, dobitka Kandrewy. Oj, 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 ale to roz... Nie! Czemu to nie weszło? No zaraz mnie coś trafi z tymi prętami. Szaman, uspokój się. Zlatan, lewa noga po długim. Próbowałem jeszcze, osiemdziesiąta trzecia minuta. Już niewiele do końca, trzeba utrzymać wynik, ale próbuję cały czas strzelić jeszcze jedną bramkę. No i mamy koniec spotkania, wynik dwa do jednego. Wygrałem <laughs> cały draft po wynikach dwa do jednego. Naprawdę świetny odcinek, super mi się grało dzisiaj. Także mam nadzieję, że tym bardziej zostawicie łapki w górę. Zaraz wam pokażę jeszcze, jak to wszystko wyglądało. dwudziesty trzeci draft w tej Fifie mój wygrany, także ja się cieszę. No i tak wygląda. <laughs> Jak to wygląda? dwa jeden, dwa jeden, dwa jeden, dwa jeden. Tak prezentuje się podsumowanie mojego draftu. Zobaczmy, co ciekawego udało mi się trafić. Jakie paczki. Zaraz zobaczymy. E, mamy tutaj trzy paczuchy. Czy będzie coś w środku fajnego? Zaraz się okaże. Liczę na jakąś dobrą kartę za kolejny wygrany drafcik. Mamy tutaj Thiago i Koke. No niezbyt. No ale zobaczmy na te paczki. Nigdy nie wiem, po ile są to, po ile są te paczki. Właśnie jakie to są. Mamy samych złotych. Aha, nie, same złote świecące przedmioty. Niekoniecznie złotych zawodników. No ale otworzymy sobie tą jeszcze jedną i powoli będę z wami się żegnał w dzisiejszym odcinku. Tą paczuszką, w której był Courtois i pięknie drafcik się zwrócił jak najbardziej. Także ludzie, widzimy się kolejnym razem. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawcie lajka oczywiście, jeśli tak. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować, aby być na bieżąco. Kliknijcie pod spodem subskrybuj. No i o dwunastu tysiącach lajkach, żeby był kolejny odcinek. Trzymajcie się, na razie i piona. Siemanko ludzie, witam was bardzo serdecznie w odcinku kolejnym z Collection Fantasy. Tym razem pokażę wam wszystkie moje składy.